Siemaneczko, siemaneczko, mordeczki, z tej strony Jełopy na serii Po Polskiemu. Dzień dobry, dzień dobry.
Doberek.
Jak widzicie, miasto już tutaj pędzi ładowarką, zasuwa z belkami na pełnej, bo no dosyć dużo ich mamy, sami możecie sobie w tym momencie zobaczyć. Pożycie belek mamy pełno, idą one od razu na sprzedaż. 50 tysięcy na koncie, dostaliśmy sobie 22, czy w końcu jeden ja mówiłem? 21 tysięcy.
21.
Dostaliśmy sobie za Bisona w ostatnim odcinku. Kto jeszcze nie widział nowego kombajna, którego sobie również tam kupiliśmy. Znaczy no w sumie przyjechał, no wiadomo, plus pożyczka i tak dalej, no to możecie sobie zobaczyć na poprzednim odcineczku, jak przyjechał do nas nowy kombajn, jak odjechał Bison. Także nowa era, powoli wymieniamy tutaj sobie maszynki. I co, ja będę w dzisiejszym odcinku tutaj podjeżdżał Miastkowi. Prosiliście też, żebym dał głośniej tutaj dźwięki maszyn, bo praktycznie nie słychać. Także nie ma problemu.
Jeszcze, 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 jeszcze.
No, nie ma problemu i już ja tutaj dałem. Właśnie mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku.
Dobra.
I co tutaj dalej możemy powiedzieć? Dzisiaj mamy środę, tak, odcinek na środę, nagrywany. Zobaczymy, co będzie w kolejnym odcinku. Na razie nie obiecam co, bo sobie jeszcze nie mam pojęcia. Zobaczymy, co tam wypadnie dokładnie. Wbiliśmy sobie dzisiaj, bo jutro będziemy grać sobie bota, także dzisiaj mówię, trzeba coś akurat nagrać na środę. No i mówię, co tu jest do roboty.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Także Miastek mówi, że mogę tutaj podjeżdżać. Także
Zapnij pasy. Poczekaj. Odczep, odczep, odczep na chwilę.
Także
Dobra, zaczep.
nie ma problemu.
I cofnij może trochę. Albo dobra.
Nie, da radę, dobra.
Dobra, odepnij i stój.
Stoję, stoję. Miastek tutaj załaduję jeszcze dwie bele i sobie lecimy na strych tam sprzedać. Mamy tutaj nową firmę na wsi. Mają tam swoje maszynki na tartaku, jak i tam na skupie. Różne maszynki.
Tartaku już?
Słucham?
Na tartaku już?
Tak jest, już na tartaku się wybudowali, już tam maszynki wszystkie mają. Mam tutaj pomysły na odcinki. Wy też mniej więcej tam na live mówicie, jakie tutaj mogą być odcinki, mamy tam zapisane. Ja też tam wpadłem na różne pomysły, także zobaczymy. Jeszcze tutaj pogadam z Miastkiem, bo jeszcze mu nie mówiłem o tym, ale myślę, że tutaj będziemy sobie cisnąć, bo to już 21 odcinek. Teraz już na tym sezonie to naprawdę będzie bajunia.
A, poczekaj. Zapnij pasy.
Zapinam pasy.
Bo ja nie wiem, czy mi się uda, czy nie.
Dobra, dobra, poczekamy. No widzicie, no tutaj troszkę pieniążków będzie. Po ile teraz w ogóle chodzi tutaj słoma, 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 zobaczmy sobie. No akurat prawie najniższa cena w sezonie, no ale to około 110, 115 myślę, że sobie wyrwiemy.
Ojeju, tak miało być?
Dobra, zapnij, odepnij, zapnij i jazda.
Dobra, lecimy sobie. O, mam nadzieję, że 30 da radę. Nie, powinna dać radę. Dobra, to ty sobie tam jak chcesz, to sobie jakoś tutaj działaj, czy w jedno miejsce, czy coś. Zapięte pasy na pewno zapięte, ok. Lecimy sobie i nie śpimy. Widziałeś pani w ogóle, co się stało prezesowi Ziaro?
Nie?
Majstrowi, który robi genialne mody. Niestety miał zmiażdżony łokieć. Nie wiadomo, jak to się stało jeszcze. Miał zmiażdżony łokieć, trafił do szpitala, przeszedł. Jak my sobie to nagrywamy, to wczoraj operację.
U.
No, także tam napisał posta właśnie na społeczności na YouTubie, że ma tam zmiażdżony ten łokieć. Bo akurat miał w niedzielę mieć premierę Bizona tego. Tylko nie wiem, czy tam są w końcu te linki, muszę zerknąć, czy są jeszcze, czy nie. Nie wiadomo, czy powróci na YouTube i tak dalej. On wtedy pisał, że no jeżeli operacja się nie uda, to grozi mu amputacja ręki. Ale na szczęście napisał ostatnio, chyba dzisiaj już, czy tam jeszcze wczoraj wieczorem, że na szczęście operacja się udała. Teraz go czeka długa rehabilitacja, ale chociaż tyle, że no wszystko jest w porządeczku. Nieźle, jak widzicie tutaj trochę belki się ruszają, chociaż są pasy zapięte, no ale to po prostu farming. Ostatnio
No i niepotrzebnie tą ostatnią pakowałem tam do góry. No.
oj tam nieźle. Mogliście zobaczyć sobie, co się z lawetą działo, z tymi kolizjami, z tym wszystkim. No co zrobisz, jak nic nie zrobisz, coś fajnego zrobić, ale no nie zawsze będzie tak pięknie. Co tutaj wam jeszcze mogę powiedzieć? Maszynki są pochowane, wam nie będę jeszcze pokazywał, co tam jest. Myślę, że tutaj będziemy sobie ogarniać różne takie rzeczy, żeby po prostu gdzieś tam w tle sobie firma gdzieś tam działała. Coś myślę, że sobie ogarniemy na spokojnie, żeby było ciekawie. Dobra, mamy prawie 6000 za te kilka belek, mamy jeszcze ich naprawdę dużo, bo jeszcze mamy oprócz tego dwa pola, szóstkę oraz 26, gdzie są również bele. Mam nadzieję, że słychać tą piosenkę w tle, bo tam ja ledwo słyszę, mam nadzieję, że coś tam jeszcze słychać. Tutaj mamy mleczarnię, a propos mleczarni, no to tutaj przyjedzie gościu i zabierze nam mleczko. Także o, zobaczcie sobie, już 4, 6, 8, 10 bel już tutaj widzę na szóstce. Tam pewnie jeszcze będą na dole, no to myślę, że z 12 bel na szóstce już samej mamy, plus jeszcze na 26 mamy. Także na spokojnie. Panie, w ogóle myślałeś tam kiedy wymieniać te traktory, w jakim czasie? Czy...
Jak będą pieniądze, bo trzeba teraz kredyty. Ja w sumie myślałem, żeby dobrać kredytu i jeden ciągnik wymienić. Albo dokupić, bo w sumie ci powiem, że wszystkie ciągniki pracują u nas równo, także jakby był jeden nowy, mocny, to byśmy się nie obrazili moim zdaniem.
No, nie byłoby źle.
Jakiś taki nowocześniejszy, żeby można mu jakąś maszynę naprzód zaczepić, jakieś specjalne kosiarki do niego by przykładowo można było kupić, coś takiego.
Otóż to, otóż to. No teraz mamy te 150 tysięcy kredytu, jeszcze mamy 56 tysięcy na koncie. Przyjdzie czas, gdzie będziemy sobie sprzedawać właśnie mleko. Przyjdzie czas, kiedy będziemy sprzedawać sobie... Jak ci tutaj podjechać?
Dobra, musisz zawrócić i nie tak podjechałeś.
Nie, zawrócę sobie chyba. Dobra, a jakbym podjechał tak?
Dobra, i stój.
O, i ty będziesz po prostu do przodu sobie podjeżdżał. Dobra. Co ja właśnie ostatnio mówiłem? Znaczy ja skończyłem. Aha, no że przyjdzie czas na sprzedaż zbóż, przyjdzie czas na sprzedaż mleka. Także na spokojnie będzie się działo. Teraz to w ogóle żniwa nowym kombajnem. To będzie coś pięknego. Bison, no wiadomo, super mi się nim prasowało. Też już trochę nim pokosiłem, ale naprawdę super maszyna. Fajny był taki rekordzik, nie 56, rekordzik naprawdę spoko, fajnie skonfigurowany. Ale teraz klasik to kurde wjechał niezły.
Tyle nie.
Nie ma w ogóle takiego jakiegoś super wyboru na te już takie mniejsze maszynki. Wiadomo, zawsze Bisona się bierze, ale to też się powoli nudzi, bo to albo się bierze 56, albo w sumie rekorda i to tak ciągle. Później no to na co można sobie wymienić? Albo już troszeczkę większe.
Już trochę do przodu.
Co? Zaczepić ten? Zapiąć? Albo i do przodu ci dać? Czy nie?
No dobra.
Później no to właśnie tak jak my sobie wzięliśmy tego klasa, no bo tak to zbytnio też nie ma wyboru. Ja tam będę się jeszcze... Znaczy tak, na serię singla, później jak pójdziemy sobie na te średnie maszynki, to już mam kombajn. Wybrany to będzie akurat tam 56, a mega fajny skonfigurowany.
Chyba ta nowa co wyszła.
Tak dalej. Nie, on jest chyba nie wydany, bo tam mi gościu podesłał, ale no super i dźwięki, i na Simple IC jest dużo, tylko próbowałem Simple IC tutaj wgrać, że tam dodatkowo na przykład tam co są TX-y, pierdoły różne, ale nie wiem czemu na DDK nie mogę. Niektórych modów na DDK się nie da, głównie tam z LS Portali. Niektóre jakieś błędy wyskakują, tak samo jak od prezesa Ziaro. Tych starych traktorów nie mogłem wgrać. Dobra, już nie dokładaj.
O.
Ja sobie z tymi znowu polecę i będziemy sobie skończyć, żeby tutaj nie przynudzać. Krótszy będzie oczywiście odcineczek, żeby też za długie nie były. Mi się przyjemnie ogląda takie krótkie, myślę, że wy też nie marudzicie, także elegancko. Także piszcie, co tam jeszcze możemy sobie tutaj wymyśleć na kolejne odcinki i tak dalej, i tak o. Jak coś, panie, to leżę, nie? U sąsiada tutaj.
Głupi jesteś.
<laughs> Dzień dobry.
Jezu, dobra, poczekaj, czasem pasów nie odpinaj.
No nie, nie, nie.
<laughs> Się porobiło, chyba trzeba 300 chłopa wezwać na ratunek.
Czekaj.
To ja w ogóle ty tam pomalowałeś, co miałeś pomalować wczoraj?
Dobra. Troszkę, ale zastanowiłem się, że chyba nie ma sensu.
Aha, no nie, tam to to. O, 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 tak! Dobra, po trochę uszkodzone, a to tam na spokojnie się dzieje. Dobra, dziękóweczka.
Spoko, spoko.
No, także dwa pomysły na odcinki jeszcze mam. Takie troszeczkę inne. Coś pewnie z tą firmą się jeszcze wymyśli, skoro ona już tutaj jest, powoli maszynki tutaj sprowadzają, także myślę, że coś fajnego również się u nich ogarnie. I co tutaj jeszcze możemy, kurde, powiedzieć? Nie wiem, panie, jakieś pomysły, jakieś coś jeszcze? Nie wiem, o czym byś chciał tutaj powiedzieć, o jakichś planach na przyszłość.
O Jezu.
Bo już wiecie, że mamy traktor sobie ogarnąć nowy.
Nie, bo jak...
No, ale coś takiego jeszcze, majster.
Traktor, o czymś jeszcze nowym gadaliśmy?
Nie no, na razie traktor. Co tutaj jeszcze powoli będziemy?
O, a z traktorem będzie jedna maszyna uprawowa, ale to zobaczycie. Nawet jeżeli dobrze pójdzie, to dwie. Zobaczymy, jaka laweta będzie jechała, także... Spokojnie.
Tak jest, tak jest. Fajna, kurde, ta mała mapka, tak mi się podoba. To jest coś pięknego po prostu. Tyle tych pól. Fajnie tak. Także myślę, że sobie na spokojnie.
Taki klimacik, tak, ja tak tą ładowareczką se tu szykuję, ciebie nie ma. Jedziesz, ja tylko pach, pach i moment załadowany.
Tak jest. Kurde, ten skup, szczerze mówiąc, na tej mapce skup mnie trochę denerwuje.
Tu boli.
Nie jest taki zły, ale zobaczcie sami, biogazownia do dupy zrobiona, bo nie ma silosów, nie ma nic. Wolałbym, no okej, jest mała ta mapka, ale powiedzmy biogazownię zrobić tam gdzieś koło, teraz naprzeciwko ciebie, w tym zakątku na polu numer 16. Jakiś mały zakątek, mała dróżka, dojazd, nawet jeden jakiś silos dać, a żeby jakoś lepiej to wyglądało. A nie, wszystko w jednym miejscu, gdzie mamy strych, gdzie mamy biogazownię bez silosów, gdzie mamy tutaj cały ten skup, gdzie mamy tutaj stację benzynową, to jeszcze jako tako może być. Dobrze, że jeszcze tutaj mleczarni generalnie nie wrąbał Matson, ale to jeszcze mamy ten tartak, ale tutaj co są te wióry na sprzedaży. No i w sumie zaraz obok mamy mleczarnię, obok mamy sklep. Dobrze, że chociaż ten tartak głównie jest tam, w tamtym miejscu, bo tak to... No zobaczymy, no zobaczymy. Myślę, że kiedyś fajnie jakby Matson tutaj... Znaczy no upartego by dało radę gdzieś tą mapkę trochę powiększyć, tak dalej w kolejnych aktualizacjach, ale i tak nie jest zła. Dobra, bo akurat mnie znowu jakieś problemy z internetem mam, laguje mnie, chociaż ping mam normalny i FPS mam normalne, to i tak coś mam nie tak. Także dzięki za oglądanie, łapka, subik, czekajcie na kolejne odcinki. Na razie, bajo jajo.